Łukasz Adamus. W koszyku z wikliny. W koszyku z wikliny małym jadę z dziadkiem po zioła. Nasz rower pędzi ku słońcu. Kręcą się wartko koła. Po drodze mijamy strumyki, co szemrzą ukryte w polach. Tak to o dziadku Stefanie historia zaczyna się moja. To z nim świat jest ciekawy. On zna tajemnic wiele o wojnach i naszych przodkach i duchach, co śpią w kościele. Tak słuchać można bez tchu tych wszystkich opowieści, zanurzać się w morzu słów i czerpać z bogactwa ich treści. A dziadek niczym czarodziej drewno zamienia w rzeźby. Z drzew powalonych przy drodze, z dębu, lipy czy wierzby. I roślin ma chyba tysiąc. Dogląda ich z wielką troską. Cytryny, granaty, figi. Piękniejsze z każdą wiosną. Winogron się pnie ku słońcu. Dojrzewa wino z jeżyn. W tym wszystkim jest ręka dziadka. Kto nie chce, niech nie wierzy. Ja wierzę i ciągle marzę, że dzieckiem jestem małym i z dziadkiem na jego rowerze przestrzenie przemierzamy. Tak w wiklinowym koszyku do łąk kwiecistych po zioła. W rytm rowerowych trybików historia zatacza koła.